I oni nas ciągną do tego, żebyśmy jeszcze przyjmowali imigrantów, Zielony Ład, imigranci, co jeszcze? Co jeszcze? Zniszczyć Polskę, która przez te 30 lat rozwijała się naprawdę dobrze i dynamicznie, pracą nas wszystkich, i tych z lewa, i tych z prawa. Wszyscy razem budowaliśmy tą Polskę. I chcecie ją zniszczyć w tej chwili? Chcecie pozwolić na to, żeby nasze dzieci bały wychodzić się na ulicę? Wszyscy przecież o tym dokładnie wiecie, że tak właśnie będzie. Bez względu na to, po której stronie dzisiaj stoimy. Na miły Bóg! Czy nie ma uczciwych ludzi nawet po drugiej stronie? Czy nie ma was chęci obrony tego, co zostawili nam nasi przodkowie? Przecież to jest jakaś narodowa tragedia, że my się szykujemy do wspólnotowego, zbiorowego samobójstwa i gramy muzykę na tym Titaniku, że będzie pięknie i fajnie. I ktoś mi mówi o koralikach, że Unia Europejska da nam koraliki. Wypad! Wypad z tymi koralikami. Jesteśmy dumnym narodem, chcemy bezpieczeństwa. Ja mogę żyć w większej biedzie, ale z przekonaniem o tym, że moja żona, moje córki, moja matka mogą chodzić bezpiecznie po tych ulicach. Proszę Państwa, byłem w Szwecji, w Sztokholmie niedawno. Po zmierzchu ludzie nie wychodzą na ulicę, rozumiecie? Nie wychodzą na ulicę. Gangi grasują. Codziennie wybuch albo strzelanina to jest normalność życia w Sztokholmie. Szwedzi płaczą, mówią: ratujcie własną ojczyznę. To samo we Francji, to samo w Niemczech.